Witam Was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik z tematyki du, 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 du. Oto majowe święta w Polsce i Unii Europejskiej. Więc oto logo dzisiejszego filmiku, tak wygląda z bliska. Więc tu jest kawałek flagi polskiej i unijnej, bo ten filmik to taki miks ważnych świąt w maju, które są ważne dla Polski i dla Unii Europejskiej. Więc dotąd takiego filmiku nie było na moim kanale, bo czy to święta majowe ważne dla Polski były osobno, czy to święta majowe dla Unii Europejskiej też były osobno. A to ten filmik jest dlatego wyjątkowy, bo to jednoczy. Więc mam nadzieję, że teraz dowiecie się dużo fajnych rzeczy w tym jednym filmiku. Więc, żeby nie przedłużać, klikam Was do dalszego materiału filmowego. Tyk. A więc pora na to, żebym Wam opowiedział o świętach, jakie wypadają w maju w Polsce i Unii Europejskiej. Najpierw Wam opowiem o tych w Polsce, a w dalszej części filmiku o tych w Unii Europejskiej. Powiem Wam, w jaki dzień przypada dane święto, jego nazwę i może w niektórych coś tam o, o tych świętach opowiem, ale może nie w każdym, więc zapraszam do oglądania. Więc pierwsze święto, o jakim opowiem w Polsce, przypada pierwszego maja, ale tego pierwszego maja nie jest jedno święto, tylko aż dwa święta. Więc jest jedno typowo ważne dla Polski, a jedno dla Polski i dla Unii Europejskiej. Więc najpierw zacznę od tego drugiego. Więc Dzień wejścia Polski do Unii Europejskiej. Jest to ważne święto dla Polski pod tym względem, że można podróżować dzięki dowodowi tylko osobistemu, bez paszportu, po terenie Unii Europejskiej. Po drugie, że można wyjechać na wyjazd czy wakacje do krajów Unii Europejskiej. Można uczyć się na każdym poziomie edukacji w całej Unii Europejskiej. Można pracować na terenie całej Unii Europejskiej, albo po prostu mieszkać na terenie całej Unii Europejskiej. Więc to jest te wszystkie plusy bycia w Unii Europejskiej, więc Polska ma duże szczęście, że w niej jest. A co jest ważne dla Unii Europejskiej? Że Polska i kilka innych krajów w tym dniu wstąpiło do Unii Europejskiej, bo ta wspólnota europejska się powiększyła najbardziej w tym momencie. Było największe rozszerzenie Unii Europejskiej w całej historii Unii Europejskiej. Więc w Unii Europejskiej są takie same prawa do podróżowania, nauki, pracy i mieszkania dla wszystkich krajów członkowskich Unii Europejskiej. Więc cała Unia dzięki temu się rozwija. Więc warto być krajem Unii Europejskiej. A teraz pora na drugie ważne święto, które przypada na pierwszego maja i jest to typowo państwowe święto, które ma nazwę Dzień Pracy. To święto z nazwy upamiętnia masy robotnicze z czasów P R L u. Ale obecnie jest to dzień wolny od pracy. Więc w tym dniu się odpoczywa i się świętuje wolność. Kolejne święto, o jakim Wam opowiem, jest to święto, które przypada drugiego maja. Jest to Dzień Flagi. W rozszerzeniu Dzień Barw Narodowych. W tym dniu oddaje się hołd fladze i godłu Polski. Są różne akcje charytatywne oraz jest wielki przemarsz w Polsce z wielką flagą w Warszawie. I w tym dniu oddaje się taki hołd właśnie tym najważniejszym rzeczom, które tworzą z nas Polkę i Polaka. W skrócie. Więc pora teraz na to, żebym powiedział o kolejnym święcie, które przypada, i to trzeciego maja. A trzeciego maja jest Dzień Konstytucji trzeciego maja. A dlaczego taka nazwa?
Bo to jest święto upamiętniające pierwszą w historii Konstytucję Polski. To jest najstarsza akt prawny w Polsce, ta konstytucja. Ale obecnie ona już nie funkcjonuje. Obecnie funkcjonuje konstytucja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, czyli z mojego roku urodzenia. Ale ma ona zapisy, które są też z pierwszej konstytucji, czyli o wolności i równości każdego Polaka i Polki. Więc podstawy konstytucji, czy w tej pierwszej konstytucji, czy tej obecnej, są takie same. Więc to jest najważniejsze. Teraz pora na jakieś podsumowanie tych świąt, bo w Polsce ten okres tych trzech dni, pierwszy, drugi i trzeci maja się jakoś nazywa. Czyli okres od pierwszego do trzeciego maja w Polsce nazywamy majówką. W tym okresie, poza właśnie świętowaniem tych świąt państwowych, Polacy często wyjeżdżają na taki mały wyjazd po Polsce, czy nawet za granicę, żeby odpocząć, zabawić się, zrelaksować i nabrać sił. Więc to jest taki fajny okres. Mam nadzieję, że gdzieś byliście. Jednocześnie też pamiętajcie o świętach państwowych, bo ja byłem na wyjeździe w pewnym miejscu, co dowiecie się w innym filmiku, do którego zapraszam do oglądania na, o wyjazd do Pragi na trzy dni, więc oglądajcie kolejny filmik fajny, bo tam będzie oprócz tego kilka jeszcze innych pobocznych filmików z tej tematyki wyjazdowej właśnie też, więc będziecie mieć dużo do oglądania. A teraz, zanim będzie dalsza część filmiku, zobaczycie zdjęcie, na którym będą wymienione właśnie wszystkie święta w maju, które są ważne dla Polski. Więc oglądajcie. Pora na dalszą część filmiku, więc opowiem Wam o świętach, jakie przypadają w maju w Unii Europejskiej. Więc pierwszym świętem, o jakim Wam opowiem, przypada piątego maja. I to Dzień Rady Europy. Przypada to na dzień powstania w ogóle tej Rady Europy.
I ta Rada Europy zrzesza bardzo dużo państw, praktycznie wszystkie, które leżą na kontynencie europejskim. Jedynie nie należy do tego Białoruś, kawałek Rosji, który przypada na teren kontynentu europejskiego, oraz państwo, które jest państwem kościelnym, czyli Watykan. Czyli te trzy nie są w tej Radzie Europejskiej. Więc pozostałe kraje na terenie Unii Europejskiej plus y, wyspa Grenlandia, która należy do Danii, należy właśnie do tej Rady Europejskiej. Nie będę więcej o tym mówić, bo byłoby trzeba dużo na to poświęcić czasu, żeby opowiadać, więc tak w skrócie Wam opowiedziałem, co to za święto. I teraz pora na kolejne święto, o którym Wam opowiem. Przypada dziewiątego maja i jest to Dzień Unii Europejskiej. Jest to Dzień Jedności Unii w różnorodności. Unia jest duża, jednorodna, może nie jest aż tak wielka jak Rada Europy, ale mam nadzieję, że kiedyś Unia Europejska będzie tak duża jak Rada Europy i że kiedyś te dwa twory nie będą potrzebne, tylko będzie wystarczy jeden. Ale jest to bardzo ważne święto dla wszystkich krajów Unii Europejskiej, bo wtedy są organizowane różne wydarzenia przypominające właśnie o jedności, równości i wtedy można miło też spędzić czas. Mam nadzieję, że to święto będzie bardziej popularne w Polsce, bo za granicą jest właśnie w krajach członkowskich Unii Europejskiej jest to bardziej świętowane. Mam nadzieję, że u nas też to będzie bardziej świętowane za jakiś czas, by właśnie tą jedność i różnorodność czuć u nas w kraju i w innych krajach członkowskich. Więc teraz pora na podsumowanie tych dwóch ważnych świąt dla Unii Europejskiej oraz tego pierwszego, czyli Rady Europy, które oprócz Unii, że jest ważne dla Unii, to jest też ważne dla wszystkich krajów, które należą do Rady Europy i są na terenie kontynentu europejskiego. Bo to jest takie święto, które właśnie jednoczy te dwie jakby instytucje ze sobą.
Więc teraz pora na to, żeby to ujednolicić w takim jednym ciągu. Bo pomiędzy piątym a dziewiątym maja, czyli tymi dwoma świętami, które są ważne, dzieje się coś jeszcze. Bo są to Dni Europy, w których w każdym państwie Unii Europejskiej są organizowane różne wydarzenia, czy to koncerty, czy właśnie jakieś yy, wielkie spotkania, omawiania różnych sposobów działania i rozwoju w Unii Europejskiej. I główną rzeczą jest właśnie jednolitość w różnorodności całej Unii. Więc to jest główny taki motto, które jest ważne. I mam nadzieję, że ta część filmiku też była tak równie dobra jak pierwsza część filmiku. I teraz będziecie mieć na koniec właśnie te święta, w, w, które są ważne dla Unii Europejskiej, ale też jakby dla całej Europy, na zdjęciu, które zobaczycie za chwilę. Więc klikam was dalej, żebyście zobaczyli. Mam nadzieję, że całokształt filmiku Wam się spodobał, że nie był to nudny filmik, że był on ciekawy, urozmaicony i że właśnie skompresowanie tego wszystkich świąt w tym jednym filmiku ułatwi Wam właśnie te wszystkie święta zrozumieć i czerpać z nich jak najwięcej radości i przyjemności. Więc zapraszam Was do subskrybowania czy naciśnięcia dzwoneczka, jeśli jeszcze ktoś tego nie robi z Was. Do subskrybować, do lajkowania tego filmiku, jeśli Wam się spodobał, do pisania komentarzy, na które czekam, bo chętnie odpiszę. Do udostępnienia tego filmiku, bo jest ważne dla mnie. I zapraszam Was do innych filmików na moim kanale, które są filmikami majowymi oraz inne, które będą w przyszłości. Więc zostało mi tylko jedno, pożegnać się z Wami, więc pa pa!